Jako wolny człowiek nie chcę się zaszczepić, dbam o swoje zdrowie, nie chcę się zaszczepić. Mam prawo wyboru, nie chcę się zaszczepić. Napisz to na forum, nie chcę się zaszczepić. To jest eksperyment, nie chcę się zaszczepić. Póki serce bije, nie chcę się zaszczepić. Dbam o swoje dzieci, nie chcę ich zaszczepić. Wyrażam swój sprzeciw, nie chcę się zaszczepić. Ludzie, obudźcie się w końcu, wyłączcie telewizory, bo od pandemii psychozy biorą wam mózgi potwory. Masowo chorują ludzie, zawały i nowotwory, a w mediach tych mainstreamowych głównym gwiazdorem jest COVID. Wirusy były, są, będą i nigdy to się nie zmieni. Pseudomedyczne tu teleporady jak ten ich reżim. Chcą, byśmy byli szczepieni, gorzej od bydła znaczeni. Pfizer tu ręce umywa, skutki uboczne czy śmierci. Kto ludziom da tą gwarancję? Pan Morawiecki, Sanepid, czy może ci celebryci sprzedajni jak mainstream w sieci? Chcą zrobić tu degustację, na żywo niech to poleci, wmawiając nam propagandę, byś tylko chciał się zaszczepić. Chyba na tyle tu mamy iloraz inteligencji, latami bada się skutki, a nie przez kilka miesięcy. Czy zmiany tu genetyczne, M R N A, wszyscy święci te firmy farmaceutyczne i korporacje banksterzy. Ile tu dzieci choruje z powikłań tych poszczepiennych? Czy Ministerstwo Niezdrowia Polaków chce okaleczyć? Dla zaszczepionych nagroda, na lepszych gorszych chcą dzielić. Mówią, że nie przymusowa, a robią na niej marketing. Ustawa ta covidowa to jeden śmierdzący śmietnik. Czy PiS, P O, czy Lewica, to samo zło i ich przepych. Każdy chce tylko coś ukraść. Na tej pandemii niestety totalitaryzm i trumna lub miska ryżu na kredyt. Jako wolny człowiek nie chcę się zaszczepić, dbam o swoje zdrowie, nie chcę się zaszczepić. Mam prawo wyboru, nie chcę się zaszczepić. Napisz to na forum, nie chcę się zaszczepić. To jest eksperyment, nie chcę się zaszczepić. Póki serce bije, nie chcę się zaszczepić. Dbam o swoje dzieci, nie chcę ich zaszczepić. Wyrażam swój sprzeciw, nie chcę się zaszczepić. Tutaj Hanuka dla elita, nam cmentarze zamknęli, zabrali Polakom święta, chcą skłócić Polskę i dzielić. A globaliści masoni, depopulacja na ziemi, światowy reset i nowy porządek prosto z mgły cieni. To samo zło W H O straszy kolejną pandemią, lockdowny, kolejna fala manipulacji na pewno. W Stanach fałszują wybory, w Europie chaos z agresją, totalitaryzm, cenzura, dezinformacja i ścierwo. Wszyscy, co biorą w tym udział w tej całej pseudopandemii, chyba stracili uczucia, ich serca z lodu kamieni. Trzeba tu walczyć o wolność dla przyszłych pokoleń dzieci, bo chcą nas wszystkich wyszczepić, zniewolić i sponiewierzyć. Ludzie to już niewolnicy tych mediów i polityków. Wyłączcie te odbiorniki, myślcie logicznie, bez kitu. Eksperymenty medyczne, respiratory z przemytu, izolatoria i strefy ze szczepieniami. Ten przymus, Chiny już prężą muskuły, mocarstwa ich interesy, maszty pięć G znowu płoną, inwigilacja i testy i symbol tu niewolnictwa. Na twarzach brudne maseczki, a PiS milicja pilnuje kurdupla i jego twierdzy. Gdzie prawo wolności słowa, manifestacji poglądu, Facebook, tu YouTube i Twitter chcą cenzurować po prostu. List naukowców, lekarzy, wirusologów do rządu w sprawie szczepienia na COVID. Nie chce się szczepić po polsku.
Jako wolny człowiek nie chcę się zaszczepić, dbam o swoje zdrowie, nie chcę się zaszczepić, mam prawo wyboru, nie chcę się zaszczepić, napisz to na forum, nie chcę się zaszczepić, to jest eksperyment, nie chcę się zaszczepić, póki serce bije, nie chcę się zaszczepić, dbam o swoje dzieci, nie chcę ich zaszczepić, wyrażam swój sprzeciw, nie chcę się zaszczepić.
Ale opracowana przez nas Narodowa Strategia Szczepień daje tę nadzieję, której dzisiaj potrzebujemy. Na pewno musi to być nasz narodowy cel, żeby zaszczepić jak najwięcej ludzi.